Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na bazie numer jeden. Mamy cztery osoby. Dwie osoby są na sprawdzian i dwie osoby do oczyszczenia. Także dziesięć cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Moje pieski chcą. Simone już jest tam na bazie, cała grupa gotowa. Zaczynamy. Więc zapraszamy na sprawdzian. To jest Ewa Krystyna, hasło styczeń. Pola, hasło styczeń. Następnie jest Roman do oczyszczenia, hasło styczeń. I Cyprian, hasło niezapominajka. Zapraszamy teraz pierwszą. Wszystkie dane już tam mają te pierwsze dwie osoby. To jest Ewa Krystyna. Ewa.
E W A mhm.
Zweite. K R Y S T Y N A
K R Y S T Y N A.
N.
Okay. Äh, gut, da ist schon vorhanden schon alles mit dem Planeten. Wir gucken jetzt nach,
Wszystkie informacje już Ewa ma.
nach der Aura.
Już jest tam na stole kryształowym i pierwsze jako jest sprawdzana aura, czy jest naruszona. Jak naruszona, to będzie wszystko ściągane. Znaczy, że coś się dostało. A jak nie jest naruszona aura, znaczy się, że jest w pewnej czystości.
Äh, man sieht, dass halt ganz wenig der Glanz verloren hat.
Leciutko y, blask, y, jakby ta aura, y, no zanik połysku lekko.
Dann ist die Aura und der Planetenschutz integrationsfähig.
I Rafael ściąga wszystko. Już jest ściągnięte i zacząłem przegląd. Przyczyna właśnie y, osłabienia połysku aury. I chcą przeglądać, co się stało.
Gut, dann das scanne ich da. Wir fangen am Kopf an.
Już skan już jest i zaczynają od głowy, od prawej strony przegląd. Ej, Bodo.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły czyp po prawej stronie ściągnięty.
Der probiert sich anzuschalten.
Program zaczął się już rozkręcać.
Und der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
No i sytuacje stresowe i problemy stwarza ten program.
Ähm, dann auf der anderen Seite ist auch noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist auch gerade am Anschalten.
Też program zaczął się rozwijać.
Und das soll halt dann wieder die Genetikfehler unterstützen.
No i ten program podtrzymuje genetyczne zmiany.
Die Ohren sind frei, die Augen sind frei, der Mund ist frei, der Nacken ist frei.
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Jama ustna nie ma nic. Na karku nie ma nic.
Ähm, auf der linken Seite, auf der Schulter liegt noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z lewego ramienia, z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist, der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Bis runter zu den Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei, Magen ist frei, Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Gebärmutter ist auch frei,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Żołądek czysty. Jelita czyste. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Na e, organy e, e, płciowych nie ma nic.
Hüfte ist auch frei, Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Füßen ist frei.
Na biodrach nie ma nic. Są na nogach. Dokoła nie ma nic. Do stóp nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber.
I Rafael przegląda jeszcze w powiększeniu jeszcze raz, czy coś tam nie zostało przeoczone.
Hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że ściągnięte nie ma.
Okay.
Was für Situation das wieder? Oris.
Das sind normale Stressfaktoren, wo halt, äh, ein,
Oris mówi, że faktor stresowy doprowadza właśnie do sekundarnej otwierania się ochrony planetarnej.
äh, muss einfach halt,
Musi więcej, trzeba więcej unikać stresu, po prostu więcej wyluzować.
muss halt einfach umdenken und sich, äh, in viele Situationen
I to myślami, uspokajać się po prostu myśli i wtedy
einfach neutral sehen und nicht stressen lassen.
głębokie odde- oddechy, neutralnie patrzeć na sytuację, odbierać więcej neutralnie, nie wchodzić, nie denerwować się, bo no już tak człowiek się rozwinął, że z byle czego zaraz się zdenerwuje.
Annehmen, wie es ist.
Und dann ist dann Rafael, wie viel Prozent ist die erneuert? Pytam się, czy Rafael może stwierdzić, na ile procent jest już od nowa. Komórki, macie już informacje w komórkach.
Noch nicht ganz siebzig Prozent, weil das jetzt halt gerade auch wieder so pausiert ist.
Mówi niecałe siedemdziesiąt procent. Jeszcze siedemdziesiąt procent nie osiągnęła, dlatego że właśnie znowu się dostały cipy i to hamuje wtedy.
Okay.
Ale już fajnie idzie, już jak na siedemdziesiątkę idzie, to już jest dobrze.
In der Zwischenzeit ist jetzt das Ding aufgefüllt worden.
No w tym czasie już właśnie została aura odnowiona i ochrona planetarna. Teraz czekamy, nałożona nowa.
Ja, sie sitzt gerade auf dem Kristalltisch, bedankt sich, freut sich, ja.
Usiadła sobie na stole kryształowym. No, dziękuję się. Cieszy się, zadowolona. Taka, taka szczęśliwa dusza.
Und jetzt verabschiedet sie sich und bekommt.
Żegna się. Kopia odbiera zjazd do ciała. Także na spokojnie więcej rzeczy brać.
Ech, to żeby ten, nie ten stres, a stres mamy ze wszystkich stron, to jest prawda. Dobrze, następna mamy, zapraszamy, Pola. Do sprawdzenia też P O L A.
P O L A.
Mhm.
<clears throat> Okay. Da ist ja auch schon alles vorhanden. Dann schauen wir die Aura an.
I już jest na stole kryształowym, aura jest sprawdzana.
Da ist jetzt halt auch wieder so, dass ein bisschen was fehlt von der Energie. Das geht wieder alles in den Kristalltisch rein.
Już wszystko w stół kryształowy wjechało, już były ubytki tam w tej aurze.
Okay, also die rechte Seite vom Gehirn ist frei.
Prawa strona mózgu nie ma nic.
Auf der linken Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist jetzt auch gerade wieder am Anschalten.
<coughs> Też program już rozwija się.
Und das soll halt, äh, aufs Gedächtnis Auswirkungen haben.
No i e, ten program e, sprawia zanik pamięci.
Dann ist noch ein kleiner runder Chip da.
Mały, okrągły chip.
Und der ist schon aktiv. Und das soll halt so, ähm, Aggressionen auslösen.
Aktywny, okrągły chip ściągnięty. No i ten program agresję stwarza.
Okay. Das war's am Gehirn. Die Ohren sind frei, die Augen sind frei, der Mund ist auch frei, der Nacken ist frei, die Schultern sind frei, bis runter zu den Finger ist auch frei, Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei, Magen ist frei, Gedärme sind auch frei, Nieren sind frei, Blase ist frei,
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Jama ustna nie ma nic. Na karku nie ma nic. Na ramionach nie ma nic. Na rękach nie ma nic, są na organach. Na sercu nie ma nic. Płuca nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Na żołądku nie ma nic. Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic.
Hüfte ist auch frei,
Na rozrodczych nie ma nic. Na biodrach nie ma nic.
Oberschenkel sind frei,
Są na kolanach.
Knie sind auch frei, bis runter zu Fuß ist frei.
Nie ma nic. Do stóp zjechali. Nie ma nic. Rafael w powiększeniu teraz przegląd robi jeszcze raz.
Ja, Raphael hat drüber geschaut, ist nichts mehr vorhanden.
Mówi, że nie ma nic. Wszystko ściągnięte.
So.
No szkoda.
Jetzt wird die Aura wieder aufgefüllt.
I aura jest odnowiona już. Ochrona planetarna jest nakładana.
Was Raphael jetzt halt gerade sagt, ähm, die zwei, die tun sich gegenseitig, ähm, äh, stressen und dadurch, äh, sich öffnen.
Szkoda, że coś się dostaje.
Also, ja.
Tu jest Ewa informacja. Rafael mówi, że wy jako te dwie osoby jakoś macie wpływ na siebie, że dochodzi do stresu. I dlatego to jest, jakbyście same sobie po prostu oddziaływały na to, że dostaje się coś.
Spokojnie.
Ja, also <clears throat> das ist alles wieder aufgefüllt. Die Paula sitzt gerade auch auf dem Kristall.
Już zrobione jest. Paula już siedzi na stole. Pola, Paula, Pola.
Ja, und ja, man merkt die Freude bei ihr und bedankt, sein, bedankt sich.
Zadowolona. Zadowolona i składa podziękowania.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich.
Bardzo rustykalna dusza żegna się ze wszystkimi. Kopia już odbiera. Schon weg.
Mhm, ja.
Już, już się połączyła z ciałem fizycznym. A, dann ähm, hast du Information noch was, wie, ähm, weil die wollte wissen auch von der äh, äh, Erneuerung. Zaraz Rafael sprawdzi jeszcze tam w, w tych danych, ile ma procent odnowienia komórki macierzystej.
Da ist so, sagt Raphael, circa bei fünfzig Prozent.
No mówi, że dochodzi do pięćdziesiąt procent u tej istoty, mówi Rafael.
Ja.
Także jeszcze to potrwa, jest wszystko w toku. No właśnie przez takie zdarzenia, przez jeszcze jak jeśli dostaną jakieś programy, to się wszystko zwalnia. Dobrze.
Okay.
Zapraszamy następną istotę do oczyszczenia Roman. R O M
R O M A N.
A N.
Okay, das ist ein türkis, türkis-grüner Planet.
E, turkisowo-zielona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation und da ist alles vorhanden, positiv, negativ, neutral.
Jedna cywilizacja tam zamieszkuje. Wszystko tam jest pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das sieben weiter.
Siedem galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Jest na stole.
Okay, er ist auf dem Kristalltisch. Das, der ist circa, ja, die Hälfte geschwächt.
No, o połowę y, ochrona planetarna była zniszczona. Już wszystko tam zjechało do tego stołu kryształowego. Zaczynałem przegląd od głowy, od prawej strony.
Ähm, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie ściągnięty.
Mhm. Der hat was damit zu tun, äh, auch wieder mit Stress und Problemen.
Sytuacje stresowe, problemy wywołuje ten program. Chyba już każdy ma. To okrągły chip ściągnięty, następny.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip, der schaltet sich <clears throat> gerade an
Trójkąt ściągnięty. Też program jest w rozwoju.
und das soll sich dann, dann auf die Genetik auswirken, also mit Genetik.
Niszczy genetykę ten program.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der ist auch nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein viereckiger, der ist auch nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und noch ein ovaler, der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty też nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Die Augen, auf in der rechten Augenhöhle ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawego oka ściągnięty.
Der ist gerade am Anschalten und das soll halt die Augen schwächen.
Też program jest w rozwoju. Osłabia wzrok ten program.
Unter der Auge sind noch so zwei Tierchen
Dwa wężowate stwory pod oczami są rozłożone.
und die sollen halt die Lider schwächen.
Osłabiają otoczki oczu. Już tam Rafael oczyszcza po tych toksynach.
Äh, ähm, auf dem Gaumen, da liegt noch ein ovaler Chip.
Und dann Pads haben bekommen.
Ja, ja, die Pads sind drauf. Ja, Entschuldigung, habe ich jetzt <laughs> vergessen zu sagen.
Kompresę założył te, te Rafael teraz kom, te takie kompresy energetyczne do regeneracji. I teraz są na jamie ustnej.
Auf dem Gaumen, da liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip ściągnięty na podniebieniu, jest aktywny.
Der ist auch aktiv. Das soll halt das Immunsystem schwächen.
No i osłabia system immunologiczny ten program.
Äh, zwischen dem Nacken, zwischen den Wirbel, da liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Schultern sind frei.
Na ramionach nie ma nic.
Bis vor zu den Finger. Auf der,
Moment. Ja poprosiłam, żeby zatrzymali się, bo ja muszę do kamery. Chcę czy nie chcę, muszę sprawdzić. Okej.
auf der rechten Handoberfläche liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawej dłoni ściągnięty.
Der ist aber auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Äh, Herz ist frei.
Są na organach. Na sercu nie ma nic.
Lunge, da liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z płuc ściągnięty.
Der ist aber auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Leber, da ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z, e, z wątroby ściągnięty.
Der ist gerade zu zerfallen.
No to antyk był przy ściąganiu, zaczął się rozpadać. Także nie działał.
Magen, ähm, auf dem Magen ist noch ein ovaler Chip,
Owalny chip z żołądka ściągnięty.
aber der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic.
Äh, auf der Prostata liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prostaty ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Akurat program zaczął się włączać.
Und das soll halt dann die, ja, stören, die ähm, Funktion.
No i ten program niszczy pracę prostaty.
Hoden sind frei.
Na W organach męskich nie ma nic.
Hüfte auf der linken Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt, chip z lewego biodra ściągnięty.
Der probiert sich gerade an zum, zum Anschalten und das soll dann halt beide Hüftgelenke schwächen.
Też program zaczął się włączać. No i niszczy właśnie stawy biodrowe. Ma działanie na obydwa stawy, mówi Rafael.
Oberschenkel sind frei,
Są na nogach teraz.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Do kolan nie ma nic.
Auf der linken Seite, auf der Fußsohle liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewej stopy ściągnięty.
Und der ist auch aktiv und das soll halt Schmerzen, äh, verstärken.
Aktywny. No i stwarza bóle stóp przy, przy zmianie pozycji. Jak
Okay. Das war's. Raphael schaut nochmal drüber, nimmt die Pads von der Augen weg.
ściąga kompresy z oczu Rafael i robi przegląd w powiększeniu jeszcze raz Rafael.
Okay. Hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że jest oczyszczony.
Gut, dann gucken wir uns jetzt die Aura an.
I teraz Szarakił się podłączyli. Aura jest sprawdzana.
Äh, die Aura, die ist von außen mehr geschwächt wie von innen.
No aura zniszczona z zewnątrz, wewnątrz mniej, ale z zewnątrz. I teraz złota energia odnawia aurę.
Jetzt wird sie gerade komplett, jetzt ist sie wieder komplett.
Skompletowana. I teraz spływa ochrona planetarna, owija tą istotę.
Kommt der Planetenschutz wieder. Okay. Er sitzt gerade da.
Usiadł sobie na stole.
Er hat so ein Grinsen auf dem Gesicht.
O, z takim uśmiechem, takim,
Ah, ja, bedankt sich, kommt grad, hat, unterhält sich grad mit Vesius, kommt grad auch Informationen.
no, zszedł ze stołu i podszedł do Wezyusa i rozmawia z nim teraz.
Jetzt bedankt er sich nochmal.
I dziękuję się bardzo serdecznie już po raz drugi u wszystkich.
Man merkt halt, dass, äh, die Energie auf der Basis noch, noch mehr positiv geworden ist. Ja.
No i, i u niego ta energia się zaczęła taka pozytywna tworzyć.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und die Kopie
I żegna się ze wszystkimi. Kopia odebrała zjazd do ciała, połączenie. Bardzo się cieszymy. Następna osoba uniknęła dalszych nieprzyjemności, bo dużo chipów było niewłączonych. Cieszymy się z tego, że oczyszczone. Dobrze, następnego zapraszamy, to jest Cyprian. C Y
C Y
P R I
P R I A N.
N.
Okay. Gut, das ist ein rot-oranger Planet.
E, czerwono-pomarańczowa planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują.
Der ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna.
Und von unserer Galaxis sind das siebzehn weiter.
siedemnaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej i jest już na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertelsgeschwächt.
Zaczynają. No, podniszczona, troszeczkę mocniej podniszczona ochrona planetarna już spłynęła z tej istoty. Przegląd zaczynają od prawej strony głowy.
Okay, das Scannen. Fangen wir am Kopf an. Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip ściągnięty po prawej stronie.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Akurat program zaczął się rozwijać, mówi Rafael.
Und hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
No, stres, problemy tworzy ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein ovaler Chip, <clears throat> der ist aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Jest aktywny.
Und das, äh, hat was damit zu tun, dass er Entscheidungen schlecht treffen kann. Also
I ten program tworzy niepewność w tej osobie, że to, co planuje, nie wychodzi. Że, jak to się mówi, że, że postanowienia źle rozstrzyga.
ohne Entscheidung.
O, coś takiego.
Äh, dann ist nochmal ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Też nieaktywny.
Dann ist ein ovaler, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und der soll halt dann, wenn der Körper Schmerzen hat, die verstärken.
Ten program wzmacnia boleści ciała.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Też się zaczął włączać program.
Und das soll halt so eine Art Migräne verursachen.
I stwarza e, takie bóle głowy, jakby migreny.
Okay, die Ohren sind frei, die Augen sind auch frei, der Mund ist frei.
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Jama ustna nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt noch ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite auf der Schulter liegt noch ein ovaler Chip,
Owalny chip z lewego ramiona ściągnięty.
der ist nicht aktiv, bis runter zu den Finger.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite ist ein dreieckiger Chip, und der ist auch aktiv.
Trójkąt z dłoni ściągnięty. Aktywny, zakłóca relacje międzyludzkie.
Und das Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen liegt noch ein dreieckiger Chip,
Trójkąt z wewnątrz żołądka wyciągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an und der soll dann halt den Magen sensibel machen.
Program ruchomy ma. No i e, ten program tworzy delikatność żołądka, że nie wszystko ten żołądek może przepracować. Osłabia pracę żołądka.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Prostata Ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na prostacie nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Ähm, auf der, am rechten Hoden, da ist noch ein dreieckiger Chip.
Na z, le z lewego...
Der ist nicht aktiv.
Moment, no, słowo, ja i rechte.
Auf dem rechten Hoden. <laughs> Ja.
Z prawego, no nie wejdę znowuż na to słowo polskie. Z, z prawego jajka. Chip trój, nie?
Das Dreieck, aber nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Äh, Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic, są na nogach.
Oberschenkel sind auch frei. Knie sind frei.
Do kolan nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Nie ma nic ściągnięte, do stóp zjechali, nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber.
I teraz Rafael robi przegląd w powiększeniu jeszcze raz, czy coś tam. Jeszcze
Er hat nichts mehr gefunden.
czysto pościągane.
Okay, gut.
Już szaraki podłączają się i aura jest teraz sprawdzana.
Dann kommen wir nach der Aura. Okay, die Aura, die hat, ähm, auf der rechten Seite an der Hüfte einen kleinen Riss.
Jest pęknięcie przy prawym biodrze w aurze, znaczy się, że dostawało się to, co chciało.
Und da ist noch ein Tierchen drin, aber das bewegt sich noch.
I jeszcze i tam już stwór jest ten srebrny, ale jeszcze nie zastygły, mówi Rafael, znaczy się, że w tym życiu to musiało się stać.
Also. Okay, jetzt macht das gerade wieder zu, hat das Tierchen wird rausgenommen.
I już laserem zamyka tą przestrzeń Rafael.
Jetzt wird die Aura wieder komplett gemacht.
I teraz aura jest odnawiana, kompletowana. Złota energia czyni to.
Okay. Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
Zrobione. I ochrona planetarna już owija tą istotę. Zaraz zobaczymy. Bez, bez programów tą rzeczywistą istotę duchową.
Er, er sitzt und heult und, äh, ist ganz aufgelöst.
Siedzi, płacze. Płacze. Y, y, potrzebuje teraz pomocy, chyba wsparcia <laughs> duchowego tam.
Also Jesus beruhigt ihn grad.
No wejdzie, już jest przy nim i uspokaja go, rozmawia z nim.
Jetzt wieder ruhig und man merkt, dass
Taka, taka, e, ta dusza jak, jak zrozpaczona by była, o.
man merkt, die Basis wird irgendwie neutral, wird alles grad so und
W beznadziejnym stanie się czuła. I dostaje taką, wypełnia się baza taką neutralną energią, która go też otacza. On się uspokaja i powraca po prostu do, do siebie, jaki, jaki jest w rzeczywistości ta dusza, nie?
ja, und jetzt merkt man, dass halt
Czuł się za, ta dusza czuła się bardzo zagubiona.
dass auch noch positiv, also Energie kommt und
I jeszcze teraz jest otaczany pozytywną energią, wsparcie. Oni tam wiedzą, co to za istota duchowa i dlatego dostaje tą pomoc teraz. Na to wygląda, że już w poprzednich istnieniach w takim zagubieniu była i w takiej rozpaczy po prostu, że w ciele fizycznym już teraz nie mogła stać rady, nie? Ale są te programy, które mają wpływ na ciało fizyczne. Mm.
Jetzt merkt man halt auch einfach, dass die Seele das alles verstanden hat, was, um was es geht.
Mówi, że z, e, wszystko przyjął, zrozumiał i jakby doszło do, do ocknięcia się tej istoty duchowej. Bardzo się cieszymy.
Jetzt, ja, kommt es auf einen zu, umarmt einen, bedankt sich.
No, bierze w ramiona wszystkich po kolei, tuli się i, i strasznie podziękuje.
Ja.
Strasznie to jest to słowo, to za bzdurę, nie? Bardzo serdeczne podziękowania składa.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und ja, die Kopie kommt.
Żegna się. I już kopia odebrała i zjazd do ciała. Bardzo się cieszymy i pomóc tej istocie. No widzicie, była ta istota duchowa zrozpaczona, po prostu jakby wyjścia nie widziała. Czuła się zgubiona, zrozpaczona, bo z programami umysł ziemski i ciało fizyczne nie daje sobie rady, tym bardziej ta dusza nie może się przebić ze swoją, ym, tym, kim jest, a tym bardziej jak już była męczona programami w poprzednich istnieniach. Także bardzo się cieszymy z uwolnienia i z koła reinkarnacji przede wszystkim. I jest wolną istotą każdy jeden, kto jest oczyszczony, jest wolną istotą, odzyskuje wolność swoją na ten moment. Zostańcie zdrowi, dbajcie o siebie i namaste.